Ja uważam, że to najpiękniejsza jagodzianka, jaką w życiu widziałem. Dzień dobry, proszę Państwa, witam w kuchni. Będziemy przeprowadzać tutaj dzisiaj pewien eksperyment, a mianowicie spróbujemy przygotować największą jagodziankę, prawdopodobnie jaka powstała kiedykolwiek na polskim YouTubie. Zobaczcie, jak pięknie wyrosło, jaka stworzyła się siatka glutenowa. Jedziemy z zawinięciem i zaklejamy starannie. Mam nadzieję, że uda się ją dobrze zakleić. Po około dwudziestu minutach jagodzianka wygląda w następujący sposób. No naprawdę imponująco. Co ja robię? Wyjdzie czy nie wyjdzie?
Jak to wyjdzie, to dam ci dychę.
Dobra. Jest to jakiś deal. No i kochani, najważniejszy moment, czyli wjazd do pieca. Ile to waży? To jest gruba przesada. Wjeżdża do nagrzanego piekarnika. Wydaje mi się, że nikt w Polsce nie zrobił większej jagodzianki. Czas na przekrojenie jagodzianki. Co uważacie? Ja uważam, że to najpiękniejsza jagodzianka, jaką w życiu widziałem. Niesamowita. To jest waga mojej jagodzianki. Imponująca, prawda?